Powinien zrobić w razie stwierdzenia złamania otwartego: A. Założyć opatrunek z waty, B. Unieruchomić dwa sąsiadujące ze sobą stawy, <laughs> C. Natychmiast mocno naciągnąć kończynę.
Okej. <clears throat> Naciąganie kończyny absolutnie nie, no nie, to na pewno nie przyniesie rezultatów w postaci zablokowania. Bo teraz tak, jeżeli mamy otwarte złamanie, kości się przemieściły, ona gdzieś tam z którejś kończyny nam, no nawet tak jak na tej <clears throat> wystaje, musimy sprawić, żeby to było jak najbardziej stabilne. Dlatego unieruchamiamy dwa sąsiednie z tym złamaniem stawy. Opatrunek z waty to niewiele, niewiele da w tej sytuacji, bo raz, że ta wata będzie się tam przyklejać, dwa, że no nie, no nie, no nie. Przede wszystkim unieruchamiamy stawy.